Dzień dobry, witam Was z kolejnej odsłonie serii Komiksologos. Tradycyjna odsłona z czterema tytułami z czterech różnych wydawnictw. Cztery różne tytuły, z każdym warto się zapoznać. Trzy nowe, jeden nieco starszy, więc zaczynamy. Zaczynamy od komiksu, który, że tak powiem, już po przeczytaniu znajduje się u mnie co najmniej w top dziesięć, jak nie w top pięć, czyli Słyszeliście, co zrobił Eddie Gein. Komiks, komiks wydał nie tak dawno wydawnictwo KBOOM i stoją za nim Harold Schechter, scenarzysta, ilustratorem jest Eric Powell, tłumaczem Marek Starosta, dwieście dwadzieścia cztery strony. Eddie Gein, jeśli nie słyszeliście o nim, to prototypowy morderca, prawdziwa postać, która w listopadzie pięćdziesiątym siódmym roku wyszło na jaw jego fascynację nekrofilią, morderstwami, a ten, to co jest najważniejsze, to jest on protoplastą takich postaci jak Norman Bates z Psychozy, czy Leatherface z Teksańskiej Masakry Piły Mechanicznej, a oraz Buffalo Bill z Milczenia Owiec. Twórcy, tak jak Hitchcock, który gdzieś tutaj się pojawia, sami gdzieś tam wpisują to właśnie postać Eddiego Geina w to, że gdzieś tam wcześniej inspirowali się. No, Psychoza jest oczywiście adaptacją, <laughs> więc pisarz inspirował, a później oczywiście Hitchcock zainspirowany powieścią, no, zrobił to, co miał zrobić, tak. Fantastyczna o, o historia o hienie cmentarnej z Wisconsin. Tak naprawdę opowieść o człowieku, dziecku na początku, który został straszliwie zdominowany przez matkę, syndrom matki, a to jest syndrom jednak transpłciowości, można powiedzieć, gdzieś tutaj też mocno się bija, bo jednak Eddie Gein, no, dlatego, że był mężczyzną, no, czuł się gorszy i pragnął, to jest krótki spoiler, tak, gdzieś być tam właśnie tą kobietą, dlatego też oskórowywał e, kobiety i się w nie przebierał. Straszna historia, prawda? Okropne, ale jednak z drugiej strony, no, czytelnicy lubią zawsze, e, czy to oglądać właśnie w filmach, czy dokumentach, czy czytając powieści. W tym przypadku także komiks e, o takim brutalnym, strasznym świecie przeczytać. E, Więc mamy tutaj taki wątek właśnie biograficzny, kim był właśnie tytułowy Eddie. Historia jego matki, ojca, brata, kolejne śmierci, kolejnych problemów w szkole, praca, tak, to wszystko gdzieś tu się pojawia. Drugi wątek oczywiście jest później już bardziej współczesny, czyli wątek policyjny.
Wydobywanie się do domu Eddiego Geina, przesłuchiwanie sąsiadów, przesłuchiwanie także jego. To może taki syndrom psychopaty można powiązać nawet z Billem Cosbym, gdzie jeśli nie, nie słyszeliście o tym, znaczy słyszeliście na pewno, co zrobił Bill Cosby, ale właśnie Bill Cosby często o swoich stand-upach opowiadał o tym, co robił, znaczy, że odurzał kobiety, gwałcił i tego i wszyscy się śmieli, ha, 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 uhu, hu, ale ma dowcip. I podobnie było z Eddiem Geinem, który gdzieś opowiadał, że ma uskurowane ciała, maski, <laughs> gdzieś to wszyscy uważali, że to jest jakiś właśnie szalony dowcip, a wszystko później okazało się e, niestety brutalną prawdą. Fantastycznie napisany, ciekawie zilustrowany, jak widzicie, czarno-biały komiks, tak naprawdę dwieście dwadzieścia cztery strony, liczba odpowiednia. Oczywiście wydaje mi się, że tutaj i fakty, i pewne mity się mieszają. No, to już minęło kilkadziesiąt lat od tego, co się zdarzyło. Oczywiście były i właśnie, jak mówiłem, i napisano y, książkę i napisano pewne wiele publicystycznych tekstów na temat tej postaci, ale jednak e, wydaje mi się nieraz, że czasami coś było podkręcane mniej lub bardziej w jego biografii, żeby po prostu pasował on pewnego schematu psychopaty, a wydaje mi się, że oczywiście pewnie są schematy psychopaty, ale nie zawsze to wszystko jest tak proste, jak się nam wydaje w pewnym momencie, że na przykład, że pochodził z niżu, z brutalnej rodziny, że matka go nie chciała, że chciała, żeby była kobietą, była zdominowana. To wszystko nakładało się, aż wreszcie stał się psychopatą, który zarówno mordował, jak i wykopywał zwłoki, co jest nie mniej chyba straszne w tym przypadku, i wykorzystywał, nie wiem, budował sobie mieszkanie, krzesła, obicia z ludzkiej skóry. No wszystko to jest przerażające, jeśli mówimy o tym, że to była jednak realna sytuacja. Więc słyszeliście, co zrobił Eddie Gein. Oczywiście postać Eddiego Geina nie jest anonimowa i nieznana, jak mówiłem, i w popkulturze się znajduje, i, i gdzieś tam wcześniej też można było y, przez jakieś dokumenty o nim usłyszeć, ale jednak no, wcześniej nie czytałem ani powieści, ani komiksu. Pewnie żadnego komiksu wcześniej nie było na te, temat tej postaci, więc, więc no to naprawdę kawał solidnej roboty, takiej reportażowej, biograficznej, przerażającej genezie postaci Eda. Więc polecam bardzo, bardzo mi się to dobrze czytało, bardzo dobrze skondensowane, pokazujące, że właśnie komiks, taki reportaż komiksowy, w tym kontekście właśnie reportaż związany z mordercą i hieną cmentarną jest bardzo silny i mocny. Wydaje mi się, że to jest to, że to jest komiks, a nie książka zwykła, bez ilustracji, jeszcze bardziej nawarstwia właśnie takie brutalność tej postaci, tego, tej sytuacji, więc polecam. Dla mnie to jest jedna z najlepszych publikacji tegoroczna. Słyszeliście, co zrobił Eddie Gein, wydawnictwo KBOOM, duetu Harold Schechter, Eric Powell. Solidny komiks. No nie spodziewałem się, że tak dobrze by się to czytało i tak strasznie i tak, że tak powiem, <laughs> traumatycznie będę miał później po tym przeczytaniu. Bo wiadomo, że, że katarzis nas nachodzi, przerażenie po przeczytaniu, czy po obejrzeniu jakiegoś filmu tego typu, czy przeczytaniu książki tego typu, czy komiksu. Tak jednak jest. No, to zostawiam wam z taką um, nutką niepewności. Nie wszystko oczywiście wam opowiadam, co w tym komiksie jest. Wątki są naprawdę bardzo ciekawe i rozwijające się. Jak mówię, komiks reportażowy ma się bardzo dobrze w tym kontekście właśnie taki kryminalny, yy, parabiograficzny, można powiedzieć. Słyszeliście, co zrobił Eddie Gein. Bardzo polecam tą propozycję wszystkim. Znaczy wszystkim, których zainteresuje ten temat, bo nie, może ktoś lubi komiksy o superbohaterach, to nie może, niekoniecznie będzie mu się ten komiks podobał. Przechodzimy dalej do świeżynki, która przyszła do mnie bodajże trzy dni temu i od razu wziąłem na warsztat, przeczytałem. Wspaniały tytuł Drakula na Dzikim Zachodzie. Znaczy tytuł, tytuł komiksu, tak? Drakula na Dzikim Zachodzie. Scenarzystą jest Gianluca Piredda, ilustratorami Luca Ambertini, Alberti, Emiliano Albano. Tłumaczy Mikołaj Sobolewski. Wydawnictwo Elemental. Mniejszy format niż zazwyczaj. Taki A cztery, tak, jeśli dobrze patrzę. Czy B pięć chyba, tak? Dobra, mniejsza z tym. Raczej B pięć. Klasyczny książkowy, nie komiksowy. O. Nie jestem specjalistą. Drakula na Dzikim Zachodzie. Dwa tomy w jednym, oryginalne w dwa tysiące dziewiętnastym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym wydaniu, więc świeżutki tytuł, aż pachnący. Tytuł z Lanciostory, takiego wydawnictwa, czasopisma właśnie publikującego komiksy z Włoch, więc gdzieś ten wątek, który Tore wydawnictwo niedawno otwarło na włoskie pulpy, jest kontynuowany także przez inne wydawnictwa i wydawnictwo Elemental wydaje właśnie Dracula na Dzikim Zachodzie, które no, jest taką pulpą, tak, z taką współczesną pulpą. Mamy tutaj horrorem, tak naprawdę horror położony z westernem, no cudowny, tak. Ja zarówno lubię horrory, jak westerny, chociaż bardziej wolę już w tym wieku western niż horrory <laughs> chyba. I mam właśnie takich włoskich twórców, którzy postanowili opowiedzieć historię, co by było dalej, tak? Dracula ucieka z Europy do Nowego Świata i tam prawie umiera, ale zostaje uratowany. To jest mały króciutki spoiler przez Indian. Spotyka taką starszą panią, która jest oczywiście Wiedzę ma szeroką właśnie z tego świata Indian. No i w pewien sposób zawiera z nią pakt, że jej potem, no jej przyjaciele, rodzina tam nie zostanie przez niego zjedzona. No ale podąża do miasteczka Pennytown i chce, że tak powiem, wybić najgorszego złola, żeby stać się <laughs> największym, największym złolem. No to, to jest logiczne. I oczywiście niejaki Torres będzie musiał się walczyć z Drakulą. W drugim odcinku opowieści o Drakuli na Dzikim Zachodzie dowiadujemy się, że Dracula nie jest jedynym wampirem na Dzikim Zachodzie i no, dojdzie do wielkiej wojny wampirów. Jak widzicie, jest to pewne takie snucie historii, połączenie, mieliśmy, pamiętacie, połączenie science fiction z westernem, tak? Kosmici i kowboje, które nawet skończyło się filmem. Wydaje mi się, że Dracula na Dzikim Zachodzie też mogłoby być ciekawym filmem, ale jak nadal mm, jest to tak właśnie takie pulpowe, więc nie jest to zbyt mega głębokie. Z drugiej strony też wydaje mi się, że twórcy chcieli jednak trochę uczłowieczyć naszego Drakulę, Vlada, i wydaje mi się, że Dracula by się tak nie zachował czasami, jak on się <laughs> zachowuje. Wydaje mi się, że powinien być bardziej bezwzględny, bardziej okrutny i mordować wszystko naokoło. No może poza Indianami, z którymi zawarł pakt pewien, dzięki czemu coś mógł zrobić, ale nie będę opowiadał o czym, dlaczego. Więc Dracula na Dzikim Zachodzie jest pewnym szaleństwem, już z tytułu, prawda? Dodatkowo jest narysowane bardzo fajnie. Dracula czasami przypomina trochę Jasona Momoę z <laughs> Aquamana, jak widzicie to na dole. Co też, też jest bardzo ciekawą propozycją ilustracyjną. I no myślę, że to jest coś wartego przeczytania. Ale oczywiście w wielkim cudzysłowie, kiedy kochamy Drakulę, Dziki Zachód i myślimy, jak to skom- będzie skomponowane przez włoskich twórców, to wychodzi właśnie tak, jakbyśmy <laughs> chcieli, więc ten Dracula na Dzikim Zachodzie jest oczywiście bardzo przewidywalnym komiksem, bardzo lekkim, przyjemnym, ale zrozumiałym i fajnie też zilustrowanym, jak mówię, czarno-biała kreska, jak widzieliście, jest ona e, czasami może zbyt e, taka foto e, realistyczna, ale Włosi takie kochają, więc wydaje mi się, że e, jest to specyficzny komiks, nie dla każdego, ale też fajnie się to wszystko czyta w ostatecznym rozrachunku. I to jest Dracula na Dzikim Zachodzie, wydawnictwo Elemental, scenarzystą Gianluca Piredda, jeszcze raz powtarzam, ilustratorem Luca Lamberti i Emiliano Albano. Przechodzimy do komiksu numer trzy. To jest jedyny starszy komiks, który jednak zdobyłem jakiś czas temu, niedawno i o którym chciałbym opowiedzieć. To jest Syndrom Abla, wydawnictwo Scream Comics.
Scream Comics, <laughs> jak ktoś w internecie napisał, wydaje komiksy w kształcie opakowania od pizzy, <laughs> więc to są takie po prostu duże płachty, zdecydowanie większe od wszystkiego tutaj, co dzisiaj opowiadałem, jak zwykle. No ale tak mają. Wydaje mi się, że to jest dobry trop czasami, ponieważ ilustracje w komiksie są ważne, a im większy, że tak powiem, komiks, oczywiście mógł być jeszcze taki wielki, to by było jeszcze ciekawie, to jeszcze ładniej nam to wszystko pojawia. Szczególnie za syndromem Abla kroi, stoi dość znany duet twórców, zresztą jest bardzo znany Xavier Dorison, czyli twórca chociażby Zamku Zwierzęcego, Undertakera, Chris de Valnor, czy Trzeciego Testamentu, a ilustratorem jest Richard Marazano, którego możemy poznać z trzech, przez Trzech Duchów Tesli, czy też wydawane przez Scream Comics Komiksy Świata. Wydawnictwo Scream Comics sto siedemdziesiąt sześć stron, e, opowieść składająca się z trzech tomów oryginalne, czyli Wygnanie, Koma i Zaświaty. E, bardzo ciekawie się zaczyna i to nie ma co spoilerować, bo to jest, <laughs> trzeba opowiedzieć o tym. Mamy Abela Weissa, który po śmierci córki nie może dojść do siebie i pewnego dnia on ginie w wypadku samochodowym. Mija siedem lat i Abel Weiss pojawia się. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego, on sam tego nie wie, co się działo przez te siedem lat, próbuje się dowiedzieć. Jedynie lekarz, z którym był w kontakcie, no, rozpoznaje go i wie, wie kim on jest, bo dla wszystkich innych jest on po prostu no-name'em, bo Abel Weiss tak naprawdę żyje. Nie ma kontaktu z byłą żoną, nie ma konta, wszystkiego firmy, z której pracował, nie istnieją i taka jest to początek właśnie syndromu Abla. A naprawdę to jest komiks o kontekstach życia i śmierci, o wielkim eksperymencie. Wydaje mi się, że o ile początek jest fajny, to później twórcy trochę szaleją w kontekstach właśnie próbując troszkę interpretować re- realistycznie całą opowieść. Wydaje mi się, że mogliby na poziomie troszkę takiej magiczno-horrorowej yy, pozostać. Z drugiej strony się cieszę, ponieważ yy, tutaj spoiler, jakiś rok temu zacząłem pisać yy, nowy scenariusz pod tytułem Relaks komiksów, w którym <laughs> właśnie bohater też ginie w pewnym momencie i pojawia się e, za jakiś czas, ale to będzie właśnie horror taki klasyczny, bo nigdy nie napisałem horroru, więc postanowiłem, że taki właśnie horror będzie e, dziejący się w pewnym hotelu o nazwie Relaks, właśnie, w którym współwłaścicielem jest nasz bohater i po tych dziesięciu latach bodajże, jeśli dobrze pamiętam, e, muszę <laughs> sprawdzić w notatkach, bo jeszcze mam gdzieś połowę komiksu do napisania, pojawia się, no, więc, więc syndrom Abla, nie, nie przeczytałem go przed napisaniem tego scenariusza. Teraz przeczytałem. No, to nie jest jakiś wymyślny pomysł, że bohater ginie i pojawia się po jakimś czasie, mamy pustkę i dowiemy się, co, o co chodzi z tą pustką. Tak, chociażby w komiksie Pacjent, z Non Stop Comics też mieliśmy bohatera, który nie pamiętał swojej przeszłości po wypadku tam rodzinnym, prawda, po masakrze rodzinnej. I tutaj też jest takie właśnie Wydaje mi się, że taki Syndrom Abla gdzieś tutaj się wpisuje w od-, odrębne stany świadomości, chociaż one są bardziej horrorowate, ale jak mówię, tutaj bohaterowie, ten scenarzysta próbuje jakoś to interpretować rzeczywistość poprzez rzeczywiste sytuacje, pewne jakieś mity, ale jednak oparte o powiedzmy pseudo-naukę. Więc to wszystko bardzo ciekawie wygląda w początku, później z czasem się nieco troszkę spowalnia, ale jednak ten motyw y, y, śmierci, powrotu, y, kontaktu właśnie y, życia i umierania, gdzieś tutaj, które ciągle na naszych bohaterach ciążą. No i właśnie tytułowy tytuł Syndrom Abla, prawda? Jeśli Kaina i Abla pamiętamy z Biblii, to gdzieś tutaj też ten motyw musi się gdzieś pojawić i jakoś tak też możemy interpretować całą tą książkę. Nie jest to najwybitniejsza powie-, opowieść. Jest to opowieść sprzed kilku, jak mówiłem, dobrych lat, chyba z dwa tysiące osiemnastego roku. Tak, osiemnastego, ale naprawdę może zaciekawić i wydaje mi się, że nie będzie przesadą, jeśli kiedyś zobaczymy coś takiego właśnie w formie serialu czy też filmu, bo to jest bardzo dobry scenariusz. Jak mówiłem, bardzo dobry scenarzysta stoi, Xavier Dorison, ładnie narysowane przez Richarda Marazona, ale wydaje mi się, że mogło być troszkę podkręcone bardziej, bo ten drugi, trzeci tom, szczególnie trzeci tom już jest taki bardzo jednak już mocno przewidywalny i nie tak dobry jak początek. Znaczy, tak jak często jest z książkami czy komiksami, że wszystko się rozpędza super, później mamy troszkę takie mięsko gorsze niż jakbyśmy chcieli. Syndrom Abla, e, ciekawa propozycja, jak słyszeliście, od strony fabularnej, od wydawnictwa Scream Comics e, tutaj za nami. I na koniec ostatni komiks dzisiejszego dnia, komiks, który kończy trylogię omnibusów, można powiedzieć, czyli Maska. Tom trzeci, Przysięga Wierności. I w porównaniu do omnibusów pierwszych i drugich jest to bardzo cieniutki komiksik, mający tylko sto trzydzieści sześć stron, a nie jak po czterysta jak poprzednie. Za którym tym razem stoi scenarzysta Christopher Cantwell, ilustratorem jest Patrick Reynolds, tłumaczem Marceli Szpak, wydawnictwo, jak wspomniałem, Non Stop Comics. Maska tom trzeci, Przysięga Wierności to czteroczęściowa e, miniseria, e, która gdzieś jakiś czas temu pojawiła się w Ameryce. No, może gdzieś tutaj, nie sprawdzałem, z którego roku jest to. E, dwa tysiące dwudziestego, tak myślałem. <laughs> Zarządów Trumpa. A już wiem dlaczego. Otóż Maska postanowiła zostać prezydentem. I wykańcza kolejnych kandydatów. Jego główną kontrkandydatką jest Kitty Matthews, której możecie kojarzyć z pierwszej maski, w ogóle z pierwszej, pierwszej maski, która była w kontaktach właśnie z pierwszym oryginalną, że tak powiem, maską. No, oczywiście go, no, spoiler, zabiła naszego bohatera, który w filmie <laughs> oczywiście przeżył, ale w komiksie już nie. I też przez pewien czas była sama maską. Ogólnie motyw maski i przeszłych jego posiadaczy gdzieś tutaj też jest ważny, bo że tak powiem, maska ich wzywa i próbują się spotykać, więc jeśli czytaliście poprzednie omnibusy, to to jest taki fajny dodatek. Jak nie przeczytaliście, no to możecie troszkę wątków w tym kontekście nie wiedzieć. Ale tak naprawdę maska w tym przypadku jest taką krytyką polityczną polityki Trumpa, szaleńców, odbiorców, bo oczywiście maska dostaje <laughs> jak najwięcej głosów, coraz więcej, mówiąc absurdy różne, demagogiczne opowieści, mordując właśnie kontrkandydatów, wchodzi coraz wyżej i wyżej w sondażach. Jak to się skończy, nie powiem, ale no naprawdę jest to taka e, ostra satyra polityczna na Trumpa i jego odbiorców, tak myślę, e, patrząc w kontekście dwa tysiące dwudziestego roku chociażby. Więc e, i plusy i minusy maski, tak? Wydaje mi się, że Omnibus pierwszy był najfajniejszy, bo był taki e, świeżutki, tak? Taki postpunkowy. Twórcy się cieszyli i tworzyli brutalny świat maski, który morduje co chce. Drugi tom omnibusów był jakby już wtórny w stosunku do pierwszego. Były tam więcej dziwnych, krótszych historii ze, ze sobą. A trzeci tom to, jak mówię, wykorzystanie maski do pewnych e, political fiction, krytyki współczesnego świata polityki, krytyki odbiorców polityki, więc wydaje mi się, że e, poszła maska trochę za głęboko, ale niektórych może zapowiedzieć. Oczywiście to się fajnie wszystko czyta, ale nie tak dobrze jak pierwszy omnibus. No ale jak wiadomo, to tylko w Terminatorze część druga była lepsza od jedynki. A tak, no, z obcym też się niektórzy zastanawiają, czy jedynka, dwójka, a nieraz mają fani też trójkę. Wydaje mi się, że wszystkie są dobre. Terminator jedynka też jest dobra, ale to się mówi, że właśnie, że jedynie kontynuacja dwójki, Terminatora dwójki jest lepsza od oryginału. Więc maska, Omnibus pierwszy jest jednak najlepszy z tych trzech omnibusów, chociaż trzeciego nie omnibusem nie można nazwać, bo jest cieniutką, po prostu czteroczęściową opowieścią. Ale omnibusy jeden i dwa oczywiście tak. Nawet tutaj nie ma tytułu już omnibus na okładce, chociaż jest tak samo wydany w twardej oprawie. Co, co ciekawe, tutaj mamy taką maskę, a tu mamy tą maskę, którą bardzo często przez długi okres była reklamowana <laughs> jako okładka e, oryginalna tomu trzeciego, więc no trochę chyba zamieniono pod koniec. Maskę. Fajnie mieć wszystkie te trzy tomy, bo to jest kawał świata komiksu takiego amerykańskiego, undergroundowego, popkulturowego. E, więc Non Stop Comics fajne prezenty nam przez ostatnie te miesiące wydawał. No i czekamy na kolejne. Ja też mam kilka komiksów od Non Stop Comics ostatnio. Czekam, a przeczytam Rio, bo czuję, że to będzie coś naprawdę dobrego. Tak jak Dni Piasku. To jest genialny komiks. Maska, szaleństwo. Pewnie będzie gdzieś w top całe te trzy omnibusy. Dwa omnibusy plus <laughs> trzeci tom, bo, bo to było coś, no, wydarzenie w Polsce, więc wydaje, wydaje mi się, że warto jednak tą maskę też od, y, chodzi o, o tom trzeci, mieć razem z pierwszym i drugim, chociaż jest dużo cieńsza i chyba bardziej poważna. I wracamy do, słyszeliście, co zrobił Eddie Gein, czyli genialnego komiksu, według mnie jednego z lepszych w tym roku. Komiksu wydanego przez wydawnictwo KBOOM. Znaczy, wydaje mi się, że to jest najlepszy komiks wydany przez wydawnictwo KBOOM, aczkolwiek czytałem może z dziesięć tytułów, więc no nie mogę być specjalistą od tego wydawnictwa, ale z tych, co przeczytałem, które są fajne, to jednak słyszeliście, co zrobił Eddie Gein, no jest poziom wyżej. Scenarzystą jest Harald Schechter, ilustratorem Eric Powell, Marek Starosta. Opowieść o prawdziwym mordercu, hienie śmiertelnej, który był pierwowzorem bohaterów Psychozy, tak jak Masakry Piły Mechanicznej czy Milczenia Owiec. Brutalny świat pokazujący jego biografię. No, coś porządnego, naprawdę. I strasznego. Drakula na Dzikim Zachodzie. Tytuł mówi wszystko za siebie. Scenarzystą Gianluca Piredda, ilustratorem Luca Lamberti i Emiliano Galano. Albano. Tłumaczy Mikołaj Sobolewski, wydawnictwo Elemental. Dwutomowa, taka pulpa włoska o Drakuli na Dzikim Zachodzie. Też się fajnie to wszystko czyta. Oczywiście nie jest to zbyt <laughs> mądre i logiczne, ale no fajnie, że Dracula jest na Dzikim Zachodzie. Można powiedzieć. No aczkolwiek jak dla mnie jest zbyt ludzki. Ma odluchy yy, ratujący ludzi. No, Dracula nie może ratować. Dracula zabija po prostu i nic więcej. Syndrom Abla, bardzo zacnego duetu Xavier Dorison, scenarzysta, ilustrator Richard Marazano, wydawnictwo Scream Comics. A, nie powiedziałem tłumacza. Przepraszam. Tylko czy Scream Comics mi tutaj gdzieś tłumacza zapisało? Paweł Biskupski. Tłumaczem jest potężny, duży komiks, jak zwykle od Scream Comics, opowiadający o Ablu Weissie, który ginie w wypadku samochodowym, pojawia się po siedmiu latach i nie wie, co się stało. Opowieść tak naprawdę o życiu i śmierci, taka y, obyczajowo-psychologiczna. Mm, fajnie się rozkręca, później końcówka jest troszkę mniej, więc nie dla wszystkich, ale wydaje mi się, że jeśli ktoś lubi takie tem- tematy, klimaty, to dla niego jest to propozycja fajna i myślę, że to też dobrze było zilustrowane w formie serialu czy też filmu. I Maska tom trzeci, Przysięga Wierności, duetu scenarzysta Christopher Cantwell, ilustratorem Patrick Reynolds, tłumaczem Marceli Szpak, wydawnictwo Non Stop Comics, czyli taki appendix do dwóch omnibusów, bo to jest króciutka, czteroczęściowa opowieść o masce, który chce zostać prezydentem. A tak naprawdę to jest ostra satyra z polityki i patrząc na datę wydania dwa tysiące dwudziestego, to z polityki Donalda Trumpa i szaleńców, którzy za nim stali. Więc to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, a jeśli ktoś kocha Trumpa, to przepraszam.
Już się nie wypowiadam. Nie wiem, nie mój kraj, nie mój problem. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek Komiksologos. Wkrótce widzimy się w kolejnymi propozycjami, bo dużo tego wyszło oczywiście na jesień i przed zimą warto jeszcze kilka komiksów przeczytać i o nich posłuchać. Więc widzimy się wkrótce. Do widzenia. I to tyle.